Szczęść Boże kochani, witam Was bardzo serdecznie. Jest 17 lutego, poniedziałek i rozpoczynamy naszą wieczorną audycję Wieczernik Miłosierdzia Bożego, gdzie rozważamy Słowo Boże przekazane przez Pana Jezusa Świętej Siostrze Faustynie. Dzisiaj wracamy do zeszytu pierwszego, a mianowicie rozpatrzymy sobie fragment o numerze 395, a jego treść jest następująca. 15 lutego 1935 roku. Wyjazd do domu rodzinnego na parę dni do umierającej matki. Kiedy się dowiedziałam, że matka jest ciężko chora i już bliska śmierci i prosi, żebym przyjechała, bo pragnie się jeszcze raz przed śmiercią ze mną zobaczyć, w tej chwili obudziły mi się wszystkie uczucia serca. Jako szczerze kochające dziecko swoją matkę, pragnęłam gorąco spełnić jej życzenie, ale pozostawiłam Bogu swobodę i zdałam się w zupełności na Jego wolę. Nie zważając na ból serca, szłam za wolą Bożą. W dzień imienin, 15 lutego rano, matka przełożona dała mi drugi list od rodziny i udzieliła mi pozwolenia na wyjazd do domu rodzinnego, aby spełnić życzenie i prośbę umierającej matki. Zaraz zaczęłam się przygotowywać do podróży i wieczorem już wyjechałam z Wilna. Kochani, rozważmy ten fragment taki dość wymowny, mówiący nam o granicy pomiędzy życiem a śmiercią, pomiędzy życiem a śmiercią naszych bliskich w szczególności. Przygotowałem dla Was takie trzy pytania, rozważania, nad którymi się dzisiaj pochylimy. Co we mnie budzi napięcie między naturalną miłością do bliskich a gotowością poddania się woli Bożej? Jak reaguję, gdy te dwie rzeczy wydają się iść w różnych kierunkach? W jaki sposób w chwilach silnych uczuć i bólu serca potrafię pozostawić Bogu swobodę i naprawdę Mu zaufać, a nie tylko wypowiedzieć pobożne słowa? Jak wygląda moje posłuszeństwo wobec przełożonych, osób odpowiedzialnych za mnie? Czy umiem przyjąć ich decyzję jako możliwe prowadzenie Boga, tak jak uczyniła to Faustyna? Moi drodzy, jak widzicie, ten fragment i te rozważania niosą ze sobą dość dużą głębię, w związku z czym zostawiam Was w chwili tutaj refleksji nad tym słowem, nad tymi rozważaniami. Zapraszam Was oczywiście tradycyjnie do subskrypcji naszego kanału, do udostępniania tej audycji. Niech miłosierdzie Boże niesie się na cały świat. Pozdrawiam Was serdecznie z Panem Bogiem. Wszystkiego dobrego.